Jesteśmy zaszczyceni, że możemy dziś spotkać się w towarzystwie powstańczyń i powstańców. Pozwólcie Państwo, że przedstawię naszych gości, naszych mówców. Witamy bardzo serdecznie panią Teresę Stanek, prezeskę Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Witamy pana Jerzego Mindziukiewicza, prezesa Związku Powstańców Warszawskich. Witamy pana Tadeusza Jarosza, przewodniczącego Zarządu Głównego Stowarzyszenia Szarych Szeregów. Są z nami również wiceprzewodnicząca Rady Miasta Stołecznego Warszawy, pani Magdalena Roguska, a także dyrektor Muzeum Powstania Warszawskiego, pan Jan Ołdakowski oraz oczywiście gospodarz spotkania dzisiejszego, prezydent Miasta Stołecznego Warszawy, pan Rafał Trzaskowski. Proszę Państwa, witam serdecznie jeszcze raz wszystkich Państwa żołnierki i żołnierzy Powstania Warszawskiego, harcerki i harcerzy. Witam również radnych Miasta Stołecznego Warszawy oraz warszawskich dzielnic, burmistrzów, członków zarządu oraz panią wiceprezydentkę Aldonę Machnowską-Górę. Witamy bardzo serdecznie. I proszę Państwa, chciałam tylko krótko powiedzieć o tym, że dzisiejsze spotkanie będzie składało się z kilku elementów. Na początku będą tutaj wypowiedzi dla Państwa naszych gości, potem nastąpi wręczenie koszy z takich koszy upominkowych, a także pamiątkowych identyfikatorów dla naszych powstańców. Potem jeszcze czeka nas szereg innych wydarzeń, ale to do tego jeszcze wrócimy. Natomiast chciałam jeszcze Państwa uprzedzić, że dzisiejsze wydarzenie nie ma do końca charakteru konferencji prasowej, dlatego też nie przewidujemy pytań do naszych gości. Chciałabym, żebyście też Państwo zwrócili na to uwagę i liczę na Państwa zrozumienie. A teraz oddaję już głos Pani prezes Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, Pani Teresie Stanek. Bardzo proszę.
Zaczynam od początku wobec tego.
Przepraszam, Pani Tereso, a może zechce Pani usiąść? Czy będzie Pani wygodniej, może na siedząco? Ja myślę, że ta formuła jest bardzo okej.
No dziękuję bardzo za tę łaskawość, ze względu na mój wiek skorzystam z tego. Jestem w tak zacnym towarzystwie, tutaj przy tym stole i przy tak zacnym towarzystwie przede mną, że czuję się oczywiście speszona, bo jestem zwykłą po prostu dziewczyną wojenną, której taki los się przytrafił, jaki się przytrafił i takie wyniesienie nie wiadomo z jakiego powodu aż na stanowisko prezesa Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Święto, które się zbliża, jest świętem Warszawy, ale też jest świętem całej Polski. I myślę, To, co ja czuję, że ono powinno być godne, że powinno być przyjazne, że powinno być serdeczne, że powinnibyśmy się czuć przyjaciółmi, mówić jednym głosem, kochamy Polskę, jedną Polskę, bo mamy tylko jedną Polskę, jednych przyjaciół, jesteśmy jednymi obywatelami bez względu na to, gdzie pracujemy, jak pracujemy i co robimy. Najważniejsze, żebyśmy to robili dobrze. I właśnie dla kogo? Dla Polski i dla Warszawy. Dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Poprosimy prezesa Związku Powstańców Warszawskich, pana Jerzego Mindziukiewicza.
Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie wszystkie koleżanki i kolegów na tym naszym spotkaniu tutaj. Zostałem zobowiązany również przez prezesa naszego związku, panią Sławkę Halinę Jędrzejewską, która nie mogła tu przybyć ze względu na stan zdrowia, żeby was wszystkich bardzo serdecznie pozdrowić. Co niniejszym przyjemnością czynię. Chciałbym w tym momencie podziękować również panu prezydentowi, władzom Warszawy, że jesteśmy tak jak we własnym domu, że możemy się spotkać, że się jeszcze widzimy, że widzimy się w coraz mniejszym gronie, ale sprawia to radość, że jeszcze tyle nas zostało. Kiedyś były spotkania na ulicy Długiej 22 środowiskowe, potem stopniowo coraz mniejsza ilość przychodziła, praktycznie to wygasło. W związku z tym, że adres na ulicy Długiej jest 1/22, a waszych adresów jest dużo. Uprzejmie proszę, bądźcie z nami w kontakcie. Nie jesteśmy w stanie dotrzeć do wszystkich, a w statucie mamy na pierwszym miejscu powiedzenie pomoc koleżankom, kolegom we wszystkim, co im brakuje, przy ich kłopotach, trudnościach. Zapraszamy na to, żebyście mieli z nami kontakt. Jak tylko będziemy mogli, będziemy się starali w tym zakresie pomagać. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Chciałbym, żebyśmy się widzieli na przyszły rok, przynajmniej w takim samym gronie, jakim jesteśmy teraz i w takiej samej kondycji, jakiej jesteśmy, bo jak patrzę na Państwa, to dochodzę do wniosku, że biorąc pod uwagę te cyfry, wcale nie jest z nami tak źle. Jeszcze jesteśmy na chodzie, jeszcze możemy ze sobą się witać, rozmawiać i znaleźć co najważniejsze wspólny język. Jeszcze raz serdecznie wszystkich pozdrawiam i bądźcie z nami w kontakcie, powtarzam, Długa 22, gdzie są zawsze szeroko dla Was otwarte drzwi.
Bardzo serdecznie dziękuję. A teraz poprosimy o kilka słów przewodniczącego Zarządu Głównego Stowarzyszenia Szarych Szeregów, pana Tadeusza Jarosza.
Małe sprostowanie wiceprzewodniczącego, no ale tak się składa, że ja tutaj jestem, a nie przewodniczący, ale tak się składa, że przewodniczący nie jest powstańcem, a więc wobec tego mnie przypadło tu pierwszeństwo pobytu. Nie pierwszy raz spotykamy się z Państwem w różnych lokalach, w różnych lokalizacjach, ale zawsze, tak jak tu ktoś z Państwa wcześniej powiedział, w coraz mniejszym gronie. Niestety trzeba powiedzieć, że ubywa nas w tempie zastraszającym, że w ciągu ostatnich 2 lat to rzeczywiście jest trudno policzyć, jak szybko zmniejsza się nasza liczba. Ale dopóki jesteśmy, dopóki jeszcze choć trochę tych sił mamy, staramy się działać, staramy się być z wszystkimi Państwem w kontakcie i staramy się pamiętać o naszych kolegach, naszych rodakach, pamiętać o Warszawie. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Poprosimy prezydenta Rafała Trzaskowskiego.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że spotykamy się tutaj w Domu Powstańca i przede wszystkim chciałem powitać wszystkie powstańczynie i powstańców, bo oni są dzisiaj dla nas najważniejsi. 78. rocznica Powstania Warszawskiego. Drodzy Państwo, jak zawsze zapraszamy wszystkich na obchody. W tym roku te obchody będą się charakteryzowały dokładnie wszystkimi tymi cechami, co zawsze, ale wracamy do tych czasów sprzed pandemii. W związku z tym wszystkich zapraszamy do tych samych miejsc, co zawsze. Przede wszystkim oczywiście będziemy na powstańczych mogiłach, pod pomnikami i na cmentarzu Powązkowskim i oczywiście również na Woli. Będziemy na Placu Krasińskiego, ale będziemy w tych wszystkich miejscach, które dla powstania są bardzo ważne, które są zresztą opisane w tym informatorze, który opublikowaliśmy wspólnie z Muzeum Powstania Warszawskiego. Ważne, żebyśmy w tych wszystkich miejscach byli, jak co roku świadczyli o tym, jak ważne dla nas jest Powstanie Warszawskie, jego bohaterowie, które są dla nas wszystkich wzorem postępowania. To jest taki dzień, drodzy Państwo, że rzeczywiście wszyscy chcemy być razem, chcemy abstrahować od tego, co się dzisiaj dzieje i przede wszystkim skupić na pamięci powstania. No ale trudno abstrahować od sytuacji wokół nas, dlatego że za naszą wschodnią granicą toczy się wojna, I tym bardziej wracają do nas te wspomnienia, które my oczywiście znamy tylko z filmów i z opowieści zniszczonej Warszawy, walki o niepodległość, walki o suwerenność. Dzisiaj w tym trudnym czasie wszyscy też zdajemy sobie sprawę, że ta danina krwi przyniosła nam wolność, ale też oczywiście myślami jesteśmy z naszymi przyjaciółmi z Ukrainy. Drodzy Państwo, za chwilę podpiszemy apel o uczczenie 1 sierpnia o godzinie 17 wybuchu powstania. Oczywiście wezwiemy mieszkańców Warszawy do chwili zastanowienia, jak może skończyć się agresja i do takiego momentu zadumy. To jest właśnie taki moment, który dla nas wszystkich jest niesłychanie istotny i podniosły. I stąd, drodzy Państwo, ten apel. O szczegółach zaraz Państwu opowie pan dyrektor Ołdakowski, tych wszystkich miejsc, w których będziemy się spotykać, bo jak zwykle będziemy razem przez te najbliższe dni. Jak zwykle będziemy pamiętali o tych wszystkich najważniejszych datach powstania i 63 dni Powstania Warszawskiego. Po raz kolejny powstanki i powstańcy będą uhonorowani podczas uroczystej sesji Rady Miasta. Jest z nami pani przewodnicząca Roguska, która też na pewno kilka słów na ten temat powie. Ja tylko chciałem powiedzieć, że przygotowujemy się od wielu miesięcy do kolejnej rocznicy powstania. Zapraszamy Państwa do tych wszystkich miejsc. Jak co roku oczywiście przygotowujemy specjalne linie autobusowe na Powązki. Linia tramwajowa W będzie obsługiwana taborem zabytkowym, specjalnie i symbolicznie. Drodzy Państwo, bardzo się cieszę, że wszyscy tutaj jesteśmy razem, że odnajduję Państwa w zdrowiu i widzimy się w tych najbliższych dniach, w tych miejscach, które mają dla nas szczególne symboliczne znaczenie.
A teraz, proszę Państwa, wiceprzewodnicząca Rady Miasta Stołecznego Warszawy, pani Magdalena Roguska.
Dziękuję, Szanowni Państwo. Każde spotkanie z bohaterami Powstania Warszawskiego to ogromny zaszczyt i wielkie wzruszenie, które jest udziałem nas wszystkich, jak tu jesteśmy. Dziękuję za to zaproszenie, za tę możliwość, za to, że mogę być z Państwem. Obchody rocznicy wybuchu Powstania to zawsze ten czas, kiedy wspominamy i oddajemy hołd tym wszystkim, którzy poświęcili wszystko w obronie wolności, godności, wartości, w walce o nasze miasto. To też czas, kiedy wspominamy tych, którzy Niemal przed chwilą, kilka dni temu, odeszli od nas. Żegnaliśmy Jerzego Miecińskiego i panią Annę Jakubowską, Paulinkę, honorową obywatelkę Miasta Stołecznego Warszawy. Ale to też czas wielkiej radości, kiedy możemy się Państwu z wdzięcznością pokłonić i podziękować za to wszystko, co w swoim życiu zrobiliście dla nas. Jednym z punktów obchodów rocznicowych jest, jak powiedział pan prezydent, uroczysta sesja Rady Miasta w Dzień Pamięci Warszawy, kiedy to nagradzamy także powstańców. W tym roku powstańczynię Janinę Różecką, pseudonim Dora, za to wszystko, co robią dla innych i dla miasta w sposób szczególny, w sposób ponadprogramowy, wychodząc poza swoje codzienne obowiązki i dając z siebie to wszystko, co mogą. Także na tę uroczystość również Państwa serdecznie zapraszamy. I myślę, że możemy być wszyscy dumni z tego, że co roku mamy tak wiele osób, którym możemy takie podziękowanie w formie nagród miasta złożyć. Chciałabym na końcu podziękować Państwu za to, że przy okazji tych uroczystości co roku, ale też przy okazji każdego spotkania w ciągu roku dajecie nam niezwykle istotną, cenną lekcję. Lekcję tego, jaką postawę powinniśmy mieć każdego dnia. Lekcję tego, że wolność, którą dzisiaj mamy, nie jest dana raz na zawsze, że musi być naszą codzienną troską i codzienną walką. I lekcję tego, co jest w życiu najważniejsze i o czym też za każdym razem nam mówicie, o tym, że najważniejsza jest miłość. Do ojczyzny, do miasta, do drugiego człowieka. Gorąco za to dziękuję.
Bardzo dziękuję i poprosimy dyrektora Muzeum Powstania Warszawskiego, pana Jana Ołdakowskiego.
Dostojni zgromadzeni goście, Czcigodni Powstańcy Warszawscy, to dla Was przygotowujemy w najbliższych dniach tak dużo spotkań. Mam nadzieję, że zdrowie pozwoli Wam mieć przyjemność tego spotkania, bo wiele z tych spotkań jest przygotowywanych jako spotkanie z następnymi pokoleniami. W wielu tych spotkaniach biorą udział harcerze, którzy w tym roku przyjadą na zlot z okazji Powstania Warszawskiego i co warto podkreślić, jest to jedyne wydarzenie w ciągu roku, w którym razem biorą udział wszystkie organizacje harcerskie i razem pracują. To jest tylko jeden punkt w kalendarzu i kiedy badamy Młodych uczestników, to dla nich to jest najważniejsze, że mogą pójść na spotkania z powstańcami, ale właśnie razem z innymi organizacjami, że te patrole są mieszane. Dla nas też bardzo ważne jest, że będzie tylu wolontariuszy. Dzięki, tu jeszcze raz serdeczne podziękowania dla pomocy, którą dostajemy co roku z Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy, podziękowania na ręce pana prezydenta za pomoc w organizacji wolontariatu. Kilkuset wolontariuszy co roku pomaga organizować te uroczystości. Dla tych młodych ludzi to też jest spotkanie z żywym bohaterem, z żywą historią, spotkanie z ludźmi, którzy są nosicielami wartości. Ale trzecia grupa, która też spotka powstańców warszawskich, to uczestnicy programu Korzenie Pamięci, czyli uczestnicy programu, który zrzesza potomków powstańców warszawskich, zrzesza ludzi, którzy są dumni z tego, że ich przodkowie byli powstańcami warszawskimi, którzy niosą wartości swoich przodków. Te wartości są dla nich jakoś ważne w życiu, więc zachęcamy wszystkich młodych ludzi i nie tylko, potomków, dzieci, wnuki, prawnuki powstańców warszawskich, aby do tego programu się zapisywali. A ze szczegółowych wydarzeń, które organizujemy w tym roku, to konkurs Pamięć w kadrze. Jury pod kierownictwem Chrisa Indentala jak co roku będzie oceniało zdjęcia zrobione przez zawodowców i amatorów w czasie obchodów Powstania Warszawskiego i w tym roku specjalna nagroda Grand Prix w wysokości 10 tysięcy złotych za najlepsze zdjęcie lub reportaż z obchodów Powstania Warszawskiego. Zapraszamy też na spotkanie edukacyjne dla rodzin i dzieci 31 sierpnia o 11 pod hasłem Dziś, jutro, pojutrze. Panie Przewodniczący, pan pewnie mnie poprawi, ale to dzisiaj jest to pojutrze, prawda? Nie dzisiaj. Jutro. Czyli więc będziemy się zastanawiać, czy to hasło, które było, dawało siłę i siłę do pracy kolejnym pokoleniom szarych szeregów, czy ono już jest, czy to już jest jutro, czy już jest pojutrze. 1 sierpnia, tak jak mówił pan prezydent, najważniejszy moment, godzina W, kiedy w całej Warszawie będzie słychać syreny, dzięki współpracy z wolontariuszami, dzięki akcji wolontariackiej we wszystkich miejscach pamięci, tam gdzie wiszą tablice, będą patrole złożone z harcerzy i wolontariuszy, które będą rozdawać pamiątkowe wpinki z Polską Walczącą, kotwiczki, po to, aby Odwiedzić, żeby skłonić ludzi do odwiedzenia miejsc pamięci. Część z nich jest na ulicy, widać je z daleka. To są te tablice z krzyżem. Ale niektóre są ukryte głęboko, w jakichś drugich podwórkach, niewidoczne. I warto, żeby wszystkie te miejsca po godzinie W odwiedzić. O godzinie 1 sierpnia, o godzinie 20:30 największe wydarzenie, spotkanie obchodów Powstania Warszawskiego, czyli Warszawiacy śpiewają niezakazane piosenki o 20:30 na placu Piłsudskiego. I wieczorem, w nocy premiera spektaklu, którą pokażemy jeszcze, będziemy pokazywać do 6 sierpnia, to premiera spektaklu teatralnego opartego o tekst Kwatera Bożych Pomyleńców. Tyle wydarzeń, które chciałem zwrócić uwagę. Reszta w informatorze, o którym również mówił pan prezydent, więc zapraszamy do jego lektury. Tam dużo, dużo więcej punktów programu tegorocznych obchodów wybuchu Powstania Warszawskiego.
Bardzo dziękujemy. Proszę Państwa, teraz nastąpi podpisanie tego apelu, o którym tutaj już była kilkakrotnie mowa. I ja myślę, że przy każdej rocznicy obchodów powstania, przy każdych obchodach rocznicy powstania oczywiście mamy do czynienia z wieloma głosami, które przywołują ten wątek. Wydaje mi się, że najbardziej warto i trzeba wsłuchać się w głos samych powstańców, którzy apelują do nas wszystkich o godne uczczenie 78. rocznicy Powstania Warszawskiego. Pozwólcie Państwo, że ja ten apel odczytam. 1 sierpnia o 17 w całej stolicy zawyją syreny. Przestańmy wtedy wszyscy, by minutą ciszy uczcić 78. rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. I posłuchajmy, co nam dziś mówi ten dźwięk. To przede wszystkim wielki hołd dla wszystkich uczestników Powstania Warszawskiego. Oni nauczyli nas, jak walczyć o wolność, nawet kosztem wielkich ofiar. Ci, którzy przeżyli, dali nam naukę, jak budować wolną Polskę w warunkach tylko częściowej suwerenności. Składamy Wam wszystkim wielkie podziękowania za to, że dziś żyjemy w wolnym i bezpiecznym kraju. Ale w dźwięku syren w tym roku będą także inne, współczesne tony. W 2022 roku nasi sąsiedzi, nasi goście z Ukrainy uciekają do Warszawy przed nalotami i rakietami, przed niepojętą agresją Rosji. Chcemy im powiedzieć, że są w mieście, które się nie poddaje, które zna uchodźczy los jak żadne inne miasto w Europie, które wie, jak się podnosić z gruzów i jak kroczyć do wolności. 1 sierpnia 1944 roku To data, która była jednym z etapów polskiej drogi do bezpieczeństwa i suwerenności. Chwała bohaterkom i bohaterom powstania.
Jerzy, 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 jeszcze będzie okazja.
Ze względu, że może nie być okazji,
Proszę.
zaśpiewam na cześć naszych gości modlitwę Bonaventury.
Jerzy. Panie Jerzy, ale będzie jeszcze okazja, dobrze?
Od wojny, nędzy i od głodu, poniewieranej krwi narodu, od łez wylanych obłąkaniem, uchroń nas, Panie, od nieprawości każdej nocy, od rozpaczliwej rąk niemocy, od lęku przed tym, co nastanie.
Przytrzymaj Irenko, przytrzymaj, zaraz przyjdę. Nie, niech śpiewa, zabiorę ten, bo widzę, że Zbyszek tak stoi.
Uchroń nas, Panie, od bomb, granatów i pożogi, i gorsza jeszcze w sercu trwogi, od trwogi strasznej jak konanie. Uchroń nas, Panie,
Bardzo serdecznie dziękujemy za występ.
od rezygnacji w dobie klęsk.
Dziękuję bardzo. Brawa, proszę Państwa. Dziękujemy serdecznie. Myślę, że mamy już nasz apel podpisany, dlatego bardzo serdecznie dziękujemy Państwu. Ja teraz zaproszę Was do zajęcia miejsc dla publiczności na widowni, ponieważ przed nami kolejny etap naszego dzisiejszego spotkania, czyli wręczenie upominkowych koszy i identyfikatorów, o których wiemy, że są takie osoby, które mają ich pełną kolekcję, dlatego jest to całkiem ważna chwila. Zapraszam Państwa do zajęcia miejsc tutaj na widowni i zaraz przystąpimy do kolejnych działań. Dziękujemy serdecznie. Brawa.